Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Dzisiaj są ze mną tradycyjnie Guga Gamerka, Kiitty
Siema.
Siema.
oraz tutaj taki niepozorny Dawidek dziewięć dwa dwa sześć. Troszeczkę go zgarbiło po ostatnim odcinku.
Gitarso Nelson.
<laughs>
Czekaj, tu coś będzie, nie, to jest ucieczka.
Ej, ty, Dawid, nie, nie jest źle, bo, bo nie ma lagów, gościu.
A ty to tramwaj stoi. No, powiedz widzom,
Jason!
Ogarnij to.
powiedz
Czy jak on tam ma?
No
widzom, który
Jason.
nie!
raz ten.
Nie! Kuźwa!
Myers.
No to zajebiście Myersa mamy. Kurde, czemu
I go nie
Mam tylko
dało...
słyszysz, bo przeszedł obok niego.
pytanie, na jakim levelu, wiesz o co chodzi, bo jak będzie na małym, to dupa. Znaczy to dobrze.
On przeszedł tuż obok mnie i go nie słyszałam, więc...
Oho.
Okej, ja stąd idę. Nie chcę
Nie,
To idź sobie.
pan.
są lagi. Są lagi dalej.
A, no to spoczko.
No to albo są przeci-, albo są serwery przeciążone, wiecie?
Dużo ludzi może gra jeszcze, no w sumie tak też może. Ale nie no, tutaj jest hostem akurat killer.
Jakie tu są odgłosy, ja pierdzielę.
Kuźwa.
To jest akurat straszna mapa.
Teraz tylko tego nie wysadzić.
Ja się boję.
Wiesz, że on jest?
Nie.
Patrzy na mnie.
Jak on tu stoi i patrzy się na nas.
No nie.
Spadamy.
Co się stało?
A wiesz czemu on, on stoi i patrzy, stary?
Ty, tu haka ma.
Bo on musi...
Jak on się tak napatrzy, to...
Biegnie szybko, bardzo szybko biegnie, Green, pakuj walizę, kurwa.
<laughs>
<laughs> Dobra, ja wyrywam w drugą stronę mapy. Ty, nożem się zamachnął chyba, albo kogoś tu słyszę.
Nie ma haka.
Nie, tu ktoś buszuje.
Pobiegł.
Jak tu Kiteusz haka mu rozjebała.
Ty, wiecie, gdzie ja go dopiero słyszałem? Jebany.
Ja piejdoję. Dlaczego ja zawsze muszę być pierwsza?
Ty, ja skurczybyka słyszałem dopiero jak stanął koło mnie.
No i Hugo z tym nożem, ty. Nienawidzę Myersa. Nienawidzę go.
No jest przejebany.
Za szybki jest. Ja nie zdążę.
To w takim bądź razie to jest jeden, kurwa, z naj-, najniebezpieczniejszych killerów teraz.
Czekaj. Łe.
No, strasznie szybki jest.
Dobra, widział mnie, muszę, muszę się ulotnić chwilę.
Raz mnie dziabnął, zaraz drugi raz mnie dziabnął, ej.
Czekajcie, trochę tu silnika zacznę.
Kuźwa, znowu jestem pierwsza. Kutafon jeden.
E, on chyba... Guga, jak pójdzie w twoją prawą, to mów.
No idzie trochę, no idzie, idzie, idzie. Idzie w prawą.
Dobra. On idzie już do mnie.
Chyba do
No idzie, idzie
Idę po, idę
silnika idzie.
za tobą, Green.
po ciebie.
Uważaj.
Kurwa, żebyśmy go
Polas.
Kurwa, słyszę go, chuja.
ogarnęli, dziada.
Łe, chyba mnie widział. Nie, nie widział mnie. Ale fart. Ja pierdolę.
Czyli jak on stoi, nie? Słuchajcie, jak on stoi, słyszycie?
Nie ma, nie ma go tu.
Jak on stoi i się na was patrzy, to on tak jakby miał tą ala swoją furię.
No.
Kurwa.
Że coś pewnie musi mu się ładować, żeby później was widzieć.
Patrzy. E, dobra, idźcie po Gugę, on mnie goni, idźcie po Gugę.
Czekaj, bo ja silnik
Idź, Kitty, bo jestem za daleko.
Żebyście, żebyście jej pomogli.
kończę. Ja też jestem daleko, ale już...
Bo on... Jak on na mnie poluje, weźcie go ode mnie.
<laughs>
Kitty, jak jestem po lewo, tutaj
<laughs>
Kurwa, Myers, wypierdalaj.
silnik mam.
Gonicie.
Pakuj walizę, gościu, kurwa, zostaw mnie.
Ej, lag był, nawet... Ej, lag! To jest kuźwa.
Czekasz, biegnę do ciebie.
Jak mnie... Ej! Dziabnął mnie, kurwa,
Dobra,
Spacjuję, ale lagi mam.
ja biegłem se w... Dobra, dziabnął mnie drugi raz, bo biegłem se w ścianę.
Biegnę, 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 biegnę.
Ratujcie Gugę.
Już jestem, jestem.
Spacjuję!
Mam cię.
Gibu, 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 gibu,
O!
Okej, chodź się wyhealuję.
gibu, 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 gibu.
Ulecz ją od razu.
Taki... A, wiesza mnie, dobra.
Uwaga, wiesił.
Powiesił mnie.
Idziemy teraz...
Biegnie do was, biegnie do was, prosto do was leci.
<laughs> On idzie, idzie, jest tu blisko! Jest tu blisko, Kitty!
Dobra.
On mnie znowu pij dojnie. Ja pierdzielę, idzie za mną.
Zdejmie mnie ktoś?
Spierdaczaj!
No już idę dookoła.
Kitty, zdejmij mnie jak możesz, bo on Gugę gania teraz.
No jestem, jestem, już idę.
Ja kończę silnik, zaraz przyjdę.
Dobra, już mnie, już mnie Kitty zdejmuje.
Ej, rozwala.
Chodź tu, na prawo biegnij, całkiem na prawo koło ściany.
Dzięki.
Biegnij ścianą prawą, ja cię uleczę.
Ścianą.
Dobra, biegnę.
Znaczy no murem, nie?
No murem, murem biegnę. A nie ma tu jakiejś dziury? Byśmy spierdolili przez dziurę może, gościu.
Ej, spiduiłam od niego.
Ej, ale sztynks, jaki lak tutaj był.
No jest, jest.
O!
Trochę laga.
On gdzieś tu jest, uwaga.
Ej, przefakane, tu trzeba...
Łe, kurwa, Dawid mnie wjebał na minę. Łe, jak on za mną jest! O ty kurwy synu. Ty kurwa, ty byłeś za tym kamieniem, gościu? Nie
Tak.
O, fuck.
mogłeś, nie mogłeś wylecieć mu łokieta jakiegoś sprzedać?
Mhm.
Nie wiem, czy my to zrobimy.
Ej, jak ja trafię na haka, to ja idę ten, yy, do piachu, wiecie o tym, no.
Bye, bye. <laughs>
Mhm.
Zobacz, jaki on szybki, stary, ja za nim biegnę z tobą.
No widzę właśnie.
I on zapierdziela.
I on zapierdala.
Ej, ma tu haka, ma, kurde, no. Ej, nie zginąłem, dobra, żyję.
Dobra, dobra, niech odejdzie.
Jest git. Łe, spacja.
Łe, spacja.
Chodź.
<laughs>
No spierdalam, gościu, ale on nie idzie chyba za nami.
Teraz do Gugi przyjdzie, ja to czuję w kościach.
No kurwa, idzie tutaj, jeszcze mnie widzi, no.
Niepotrzebnie biegniesz, mogłeś się... No i jebnie cię już, stary, teraz. No już się ma. Macie, na stówę.
Jak on mnie trafił?
<laughs> Kurwa, lizę.
<laughs>
Ja pierdolę, co za koleś. Puszczaj mnie.
Ja, wiesz, jak on cię goni, najlepiej jest gdzieś się skręcić i schować się za drzewem.
No, tu hak ma, dobra, po mnie. Kurde, idę na...
Nie, będziesz miał jeszcze spację.
Nie, już nie mam, już od razu ginę. Idę na spekto, zobaczcie, jak wy se radzicie.
O, o, nie.
No cóż, niestety, te, tym razem ja zginąłem pierwszy, no ale mam nadzieję, że, że się dla Gugi, dla Kitty, dla Dawida uda uciec.
Gdzie ten, gdzie ten czub?
No, weź to.
No, sacrifice, fajnie.
Kitty, rób silnik jakiś, bo ja mam połowę jednego już.
Dobra, mam spekta.
No sekunda, przyjechę tam.
Ej, jest koło mnie, jest koło... O kurwa.
Dobrze, dobrze, to niech...
E, Guga, uciekaj, uciekaj, on cię widzi.
Nie widzi mnie.
Tylko on się widzi cię, tylko się napala na ciebie.
Nie ma.
O nie.
Eee...
O.
Nie.
Bo on jak stoi, tak wiesz...
Ja zapierdacza za mną, kurde.
Nie, pod hakiem padniesz.
<laughs> No nie miałam gdzie uciekać.
Jak on Gugę pod hakiem dziabnął.
Dobra, jesteś daleko ode mnie. Powinniśmy to ogarnąć, Kitty.
A.
Rób silnik.
Ja tu jestem obok, tylko...
Nienawidzę go. Już po mnie. Bye bye, maszkaru. Kurde. Ten Myers...
No i dobra, tyle by było z przygody Gugi.
Kitty, jeden silnik nam został.
Tu jest Kitty, tu jest Dawid.
Nie wiem.
Mm, shit.
Skubany dobry jest, no.
Ja nie wiem, gdzie on poszedł.
Mm. Jest gdzieś koło Dawida, bo słychać serce już.
A dobra, tu haka już nie ma, ty.
Jest.
O, wezmę tą skrzynkę twoją.
A i znowu spekty nie mam, nie?
No ja mam, normalnie weszłem na spekta teraz.
Sobie to wezmę.
Mi się zbugowało.
Jeden silnik, powiadasz.
Zajebiście.
Jak on idzie po ciebie. Nie, poszedł. Ty nie widział cię. Jaki fart.
No nie, bo tak najlepiej jest właśnie zrobić, wiesz?
Ja to mu hak zepsuję, no nie.
Kurwa, nienawidzę tym.
Zaraz do mnie przyjdzie.
<laughs>
Muzyczka zajebista jest, gościu.
Jak on do mnie zaraz przyjdzie?
Jak tam, jak ta muzyka, to najpiękniejsza muzyka na świecie.
Nie, przesrany jest Myers, przesrany.
Ale musimy go ogarnąć, Kiitty, dawaj, bo to jest jeden
Nie, no jest, jest przerąbany.
No jak on idzie do mnie już gdzieś.
silnik. No nie, Kiitty, ja nie wiem, gdzie jest silnik, tak to bym robił.
Do mnie, ale...
Skończyłeś, Dawid, tamten, co zaczęliśmy na samym początku?
Tak, tak, tak.
Kurde, lipa.
Dobra, tu jest jakiś
Tu masz.
Kuźwa!
zaczęty, dobra. Kiitty, uciekaj.
Łe, laga miałam, no.
Kiitty, uciekaj, nie padnij, proszę cię, mam połowę silnika prawie.
A tu jest hak!
Dobra, jesteś daleko, wigluj mu, skurwielowi.
Tylko że tu przy mnie jest hak.
No to przejebane, bo ja nie wiem, czy ja zdążę, na bank nie.
Znaczy naprawić zdążysz, ale jak przy... będzie cię szukał, to masz przesrane.
No, naprawić zdążysz. Tutaj stoi tutaj.
Powiedz mi, czy idzie na twoją lewą, bo ja jestem od lewej twojej strony.
Nie, stoi i się gapi na mnie.
No to dobrze, no to ugramy go.
Pilnuje mnie. Czuję tam tą deskę.
Lepiej teraz, Dawid, nie, nie spudłuj w spację.
No lepiej nie.
Damy radę.
Stoi dalej.
Ja pierdoczę, nie wierzę.
Chyba go zgubiłam. Spojrzałam gdzieś.
No to żeś se poszedł.
<laughs> Jaki kurny krzyk. O fuck.
Ja mam spację.
<laughs>
Jak on na ciebie się napala jak szczerbaty na suchara. Nie wiem, Dawid, co kombinujesz, ale kombinujesz chyba trochę. Jak on cię teraz trafi, to cię kładzie na hita od razu.
Kitty! Kitty!
Nie zdążysz.
Kitty, kurwa!
No. <laughs>
Kuźwa, czemu ja tego nie widzę, ej? Fuck.
Nie, pierdolę tą grę!
Nie.
Obejrzę sobie u Greena.
Już leżysz?
Już idzie na haka od razu.
No.
Uuu.
Myers nas po porobił.
Gdzie jest ten? Gdzie on ma hak?
Ja pierdzielę, a już myślałem, że Myersa wyjaśnimy, nie?
<laughs>
Wyjaśnię go, chuja, nie ma haka.
Ej, no też nie mam spektra.
Nie ma haka, wyjdę, ucieknę mu.
Co to ma być?
Mam go.
Zepsute.
No zepsute.
Zepsuło się.
No.
<laughs>
No dobra, Dawid, dawaj, dawaj. Myersa trzeba wyjaśnić.
Dawaj, dawaj, Dawid. Ty ugrasz to.
Ale nie wiem, gdzie jest wyjście.
Szukaj dziury w ziemi.
Szukaj klapy.
Uciekam jak najdalej. No nie, dlaczego ja zawsze jak biegnę nie mam wyjścia, kurwa?
Miałeś bardziej po lewej to wyjście.
No patrz ty. Jaka muzyka.
Nie.
Ty, ja, ja coś czuję, że on wie, gdzie ja jestem. Był tam? Nie no.
Nie wiem, ja go nie widziałem.
To jest chore, kurwa.
Jest ten delikatny lag, żeby nie ten lag, to jeszcze byłoby w miarę, w miarę dobrze.
Proszę, proszę.
Idzie lewa, lewa, lewa!
Może zdążę. Nie zdążę!
A co, klapę miałeś?
<laughs>
Nie zdążę!
What? Fuck.
Chybił, biegnij do przodu cały czas. Dawaj, dawaj. Jest!
Brawo! Tak, udało się?
Ja
Tak, zwiał.
Jest!
pierdolę!
Jaki fart, gościu! Naprawdę.
A my tego nie widziałyśmy, ej.
Ja, ja widziałem na szczęście.
Ale drzwi otworzył czy klapę z nas?
Drzwi otworzył, ale już Myers był przy nim, także Myersa można uznać, że porobiony.
<laughs> Porobiony, dobrze. Skubańca.
Ja pierdolę, ty!
Nie no, nie, niezły mecz, naprawdę.
No normalnie sekunda.
Nie, dos- moment, ale on cię nie trafił tam za pierwszym razem, jakby cię trafił, było po wszystkim. Także cóż, cóż ludziska, mam nadzieję, że odcinek się podobał.
<laughs>
Sorry, że tak krótko, ale no niestety dzisiaj mamy troszeczkę też problemów z serwerem, bo co, co chwila go wyrzuca.
Hmm.
Także mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Pierwszy raz udało nam się porobić Myersa, przynajmniej jed-, jedno z nas uciekło. Także dzięki wielkie, Guga, za nagranie.
Dzięki, dzięki.
Dzięki, dzięki.
Eee, Kiitty również dzięki.
No dzięki.
No i tobie, Dawidzie, również wielkie dzięki.
No problemo, gościu.
A ja was na kolejny odcinek zapraszam już do Gugi. Także trzymajcie się i do usłyszenia.